Siemanko, witam wszystkich na YouTubie dobre rowery kropka p l. Witam Was już dzisiaj zgodnie z grafikiem w środę przy okazji kolejnego odcinka Q and A. E, oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze dotyczące mojego wąsa. E, byłem bardzo ciekawy, jak zareagujecie na te prowokacje i czy ktoś zwróci uwagę. E, tak, nie jest to przypadkowe, nie, nie ma to związku z żadnym załamaniem nerwowym ani potrzebą nagłej zmiany w swoim życiu. Ma to związek z wyjazdem na Giro. Już na niecałe dwa tygodnie jedziemy na Giro d'Italia kibicować, jeździć na ostatnich, e, i w okolicach ostatnich najciekawszych etapów górskich Giro, na których mam nadzieję, że Giro się rozstrzygnie i na których mam nadzieję, że Rafał Majka jeszcze będzie walczył, bo się nie wypieprzy gdzieś wcześniej, e, na Giro. Więc będziemy trzymać kciuki za, za naszych i w ogóle będziemy kibicować na Giro. To już wkrótce. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani naszymi wyjazdami rowerowymi, to też w tym miejscu, e, informuję, że możecie sobie wejść na m j protour kropka com albo wejdźcie sobie na Facebooka M J ProTour. Tam już z Maćkiem opublikowaliśmy, jakie nam jeszcze miejsca zostały na najbliższe wyjazdy, bo tych wyjazdów jest trochę. E, już wkrótce jedziemy w Alpy na Stelvio, jedziemy na Tour de France kibicować, e, potem jedziemy w Pireneje, no i jesienią e, oczywiście Sycylia, tudzież Neapol. Także będzie trochę tego się działo, dużo wyjazdów będzie. Jeżeli Was wyjazdy interesują, bo często o nie pytacie, wejdźcie sobie na m j protour kropka com albo na Facebooka właśnie M J ProTour, tam informacje o wszystkich wyjazdach znajdziecie. A my nie przedłużając, już lecimy do dzisiejszego Q and A, do odpowiedzi na Wasze pytania. Pytań było sześćdziesiąt osiem, więc w sumie jest na co odpowiadać, bo ostatni odcinek był pierwszego maja, więc, y, trochę tego się zebrało. Postaram się na najciekawsze pytania Wam dzisiaj odpowiedzieć. Lecimy. Pierwsze pytanie, takie trochę oldschoolowe bym powiedział, czyli pytanie o dętki lateksowe. Dlatego oldschoolowe, że tak naprawdę główny okres ekscytacji dętkami lateksowymi to tak dawało się wyczuć ładnych parę lat temu, yy, zanim pojawiła się większa moda na tubeless, albo w zasadzie w ogóle zanim pojawiła się możliwość robienia tubie-, tubelessa przy okazji kół szosowych. Ja nie mam złych doświadczeń z dętkami lateksowymi, natomiast zawsze miałem takie poczucie, że trochę szkoda, e, szkoda nerwów i szkoda pieniędzy, no bo dętki lateksowe są drogie, wiadomo, że są lżejsze, ale z doświadczeń takich głównie poznajomych zebranych raczej były takie, że mimo wszystko większe ryzyko przebicia tego typu dętki troszeczkę wykluczało sens zabawy w coś takiego, więc osta-, przez ostatnie lata, y, większość osób, które zwracały bardzo dużą uwagę na wagę w przypadku kół szosowych, y, na parametry jezdne, poszło albo w szytki, albo w tubelessa, więc tak naprawdę nie znam już nikogo, kto by ostatnio jeździł na dętkach lateksowych, więc zastanawiam się, drogi widzu, czy, czy tego typu wydatek, jak dętki lateksowe i tego typu zabawa ma jeszcze jakiś większy sens, czy nie lepiej już zainteresować się po prostu przejściem na tubelessa, Ewentualnie no, szytki, jeżeli masz super wyścigowe aspiracje, aczkolwiek szytki, jak pewnie mnie znacie, w moim przypadku nie do końca się sprawdzają, więc tak naprawdę ani nie zachęcam, ani nie odradzam. Po prostu zawsze mówię, żeby dobrze to przemyśleć. Także dętki lateksowe moim zdaniem są już troszeczkę reliktem. Ciekawe, co o tym myślicie. Czy się z tym zgadzacie, czy ktoś z Was na lateksie jeździ i czy może się swoimi takimi bieżącymi spostrzeżeniami w tym temacie podzielić. Ciekawe pytanie o rowery elektryczne, bo ktoś pytał o to, czy w rowerach elektrycznych łańcuch, w zasadzie napęd, czyli łańcuch i kaseta wystarczają na dłużej, czy przy e-wspomaganiu łańcuch jest trochę mniej napięty i wolniej się rozciąga, czy na dłużej starcza? Bardzo ciekawe pytanie i tak naprawdę można na nie odpowiadać głównie na zasadzie teoretycznej, bo jeszcze chyba nikt nie przeprowadził tego typu dogłębnych wyników badań i nikt tego tak z autopsji, na, z autopsji dobrze nie wie. Prawda jest taka, że jak logika nakazuje, to wszystko zależy od tego, jaki napęd w rowerze jest zastosowany, bo pojawiły się już jakiś czas temu napędy, w zasadzie łańcuchy dedykowane rowerom elektrycznym. One są bardziej wytrzymałe, troszeczkę cięższe, troszeczkę bardziej masywne i one mają sobie lepiej radzić z obciążeniami, które generuje silnik elektryczny, bo tutaj jest clue do zrozumienia tematu obciążenia łańcucha, które nie jest mniejsze w rowerze elektrycznym, to nie ma mniejszego napięcia łańcucha. Problem jest wręcz przeciwny. Rower elektryczny bardziej zużywa łańcuch z tego prostego względu, że do mocy, dokłada, do mocy generowanej przez przeciętnego rowerzystę dokłada dwieście pięćdziesiąt watów. Jeżeli jeździcie po płaskim, to nie jest taki problem, to nie jest tak odczuwalne. Natomiast jeżeli jeździcie dużo po górach, to praktycznie cały czas rower dostaje dużo większą moc niż taka, jaką byłby w stanie wygenerować normalny człowiek. Czyli cały czas jest dowalone te dwieście pięćdziesiąt watów. Jeżeli jesteście, jesteście super prosem i jeździcie mega mocno, to tak naprawdę do waszej dużej, normalnej mocy jest jeszcze dorzucone dwieście pięćdziesiąt watów. Jeżeli jeździcie spokojnie, słabo, rekreacyjnie, to i tak ten rower dostaje większą moc, której normalnie nie byliście w stanie wygenerować na podjazdach, więc absolutnie łańcuch w rowerze elektrycznym nie jest elementem, który jest mniej obciążony niż w normalnym rowerze, wręcz przeciwnie. Więc jeżeli jest tam dołożony napęd, łańcuch, kaseta z klasycznego napędu, czyli na przykład jakiś, nie wiem, Shimano S L X, X T, bo te grupy często się pojawiają w elektrykach, ewentualnie coś sremowskiego, no to siłą rzeczy te komponenty raczej nie będą działały dłużej, a krócej, bo są więc bardziej obciążone, przy zachowaniu tych samych innych elementów obciążających, czyli tego, że jest to na przykład rower górski, jest błoto, są trudne warunki. Do tego jeszcze sobie dodajcie to, że rower jest cięższy, więc po raz kolejny nam się dokłada większa moc, większa masa roweru, więc tak naprawdę siły działające na łańcuch są po prostu e, większe, więc tutaj nie ma tego typu różnicy. Pytanie, jak bardzo e, tak naprawdę, jak ułatwiają sytuację, jak poprawiają sytuację napędy i łańcuchy dedykowane rowerom elektrycznym, to wzmocnione, tylko że tutaj jeszcze żadnych dobrych wyników nie ma, bo podejrzewam, że znalezienie kogoś, kto tutaj zdążył już zarżnąć napęd w e-bike'u, będzie bardzo, bardzo trudne. Jeżeli ktoś z Was już miał taką przyjemność albo nieprzyjemność, no to oczywiście fajnie, jakby się tutaj w komentarzach podzielił swoimi doświadczeniami w tym temacie. Ktoś pytał o to, czy da się w widelcu sprężynowym wstawić sprężynę powietrzną, albo wręcz odwrotnie. Ktoś pytał się o to, czy w widelcu powietrznym RockShox Sector można władować sprężynę stalową, czyli kartridż ze sprężyną. Ja pamiętam takie eksperymenty z dawnych czasów.
Wiele osób bawiło się w tego typu zabawy wtedy, kiedy w starszych widelcach porysowały lagi. W związku z czym na przykład w starych marcokach był taki problem, że jak się porysowało mocno lagi widelca, to zaczynało uciekać powietrze i trzeba sobie było jakoś radzić. Nie wszystkich było stać w szalonych downhillowych czasach na to, żeby na przykład sobie po prostu kupić górne lagi nowe. No i trzeba było walczyć właśnie albo z reperowaniem lag, albo właśnie z adaptacją na sprężynę stalową i dało się to kiedyś zrobić. Podejrzewam, że dalej jest to wykonalne, natomiast pytanie brzmi, czy jest taka zabawa warta zachodu, bo jeżeli, drogi widzu, posiadasz sektora w dobrym stanie, to myślę, że dużo bardziej opłacalne będzie go po prostu sprzedać, bo jest widelcem powietrznym, więc więcej do niego weźmiesz i kupno czegoś podobnego ze sprężyną stalową, bo widelce ze sprężyną stalową, patrząc po tendencjach naszego rynku, raczej są na rynku widelców używanych po prostu tańsze, więc łatwiej będzie chyba poszukać czegoś tańszego, bo tak naprawdę nie wiem, jak wygląda kompatybilność tej sytuacji w każdym widelcu. Było to kiedyś wykonalne, niektórzy się w to bawili, natomiast najczęściej była to po prostu metoda ratunkowa dla widelca, który już puszczał powietrze, więc tak naprawdę jest to wykonalne, natomiast zastanawiam się, czy koszty i szukanie części i efekt finalny będzie warte takiej zabawy, czy nie lepiej po prostu widelec próbować sprzedać i kupić taki, który jest po prostu sprawny i od razu jest sprężyną stalową. Pytanie jest takie, czy tutaj też, drogi widzu, nie, nie mówisz o takiej sytuacji, że po prostu masz problem z tą komorą powietrzną i jest to metoda ratunkowa. Wtedy oczywiście wtedy można się inaczej nad tym zastanawiać, bo taka tego typu konwersja może być bardziej opłacalna. Ciekawe pytanie o otarcia. Ktoś pyta się o to, jak sobie radzić z otarciami na rowerze w okolicach pachwin, bo przesiadł się z roweru szosowego zwykłego na rower czasowy i pojawił się problem. I tutaj widz szuka tego problemu w spodenkach, walczy z sudokremem i tym podobnych rozwiązaniach, ale głównie skupia się na spodenkach. Moim zdaniem problemem to nie są spodenki, jest, problemem jest po prostu przyzwyczajenie się do pozycji w rowerze szosowym albo samo siodełko. Spodenki tutaj cudów nie zrobią, bo praktycznie wszystkie modele, które kupisz, będą miały mniej lub bardziej podobny profil wkładki, a jeżeli te otarcia pojawiają się w okolicach pachwin, to niestety tutaj sama wkładka nie pomoże, bo w wielu rowerach, w wielu siodełkach, tfu, w wielu spodenkach, zwłaszcza tych takich z wyższej półki, ta wkładka wcale nie jest bardziej rozbudowana na boki. Tutaj, jeżeli chcielibyśmy walczyć z tego typu otarciami, to musielibyśmy mieć wkładkę, która nam połowę ud przykrywa, więc moim zdaniem, drogi widzu, ja bym się skupił na zastanowieniem nad tym, czy mamy dobrą pozycję na rowerze, ewentualnie po eksperymentowaniu z siodełkami, bo moim zdaniem tutaj spodenki yy, nic nie dadzą, jeżeli masz fajne, dobre spodenki, yy, a o takich tutaj piszesz, to myślę, że problem jest po prostu bardziej w przystosowaniu się do pozycji i w doborze samego siodełka, a nie w samych spodenkach. Pytanie o buty, bo ktoś się pytał o to, że tak samo jak ja jeździ na szosie w butach M T B, w związku z czym zastanawiam się, czy mógłbym polecić jakieś buty, które sprawdzą się na szosie, a z drugiej strony będą też dobre czasami w M T B. No i tutaj temat jest trochę jak rzeka, bo można by wiele tego typu tutaj dywagacji przeprowadzać na temat tego, jakie buty się sprawdzą. Wszystko zależy od tego, jakie są proporcje tej jazdy w terenie i na szosie. Jeżeli tak jak w moim przypadku to jest naprawdę trzy czwarte jazdy po szosie i ewentualnie czasem gravel, mówimy o jednych butach, bo mam też osobne buty do M T B, po prostu bardziej nastawione na trail i na większą przyczepność, na łatwiejsze chodzenie, No jeżeli myślimy o takiej sytuacji, w której trzy czwarte to będzie szosa, ewentualnie ten teren to będą jakieś szutry, no to mógłbym ze szczerym sercem polecić buty, w których jeżdżę, czyli Bontrager Espresso, tylko z zastrzeżeniem, że raczej polecam buty w kolorze czarnym, bo niestety ta żółta pseudo-miękka skórka bardzo łatwo łapie brud, no i niestety po czasie po prostu wygląda średnio. Moich się już nie da doczyścić po ponad roku jazdy, więc chyba lepiej postawić na czarne, zwłaszcza jeżeli, drogi widzu, chcesz czasami w tych butach pojeździć sobie właśnie w terenie, przejść się po jakimś szutrze, no to będzie to lepszy pomysł. Natomiast jeżeli szukasz butów, w których te proporcje, te proporcje jazdy będą bardziej skłaniały się w stronę terenu, to ja osobiście polecałbym raczej po prostu jakieś fajne buty do cross country. Modeli jest wiele, ja dobrze znam buty Specialized, dobrze znam buty Shimano, dobrze znam buty Bontragera i z tych modeli mógłbym coś tak naprawdę tutaj polecać. Natomiast tak naprawdę szukałbym po prostu butów, które wizualnie nie będą raziły na szosie, czyli najczęściej jest tak, że buty do cross country właśnie, czyli buty wyścigowe mają na tyle wąską e, cholewkę i mają tak naprawdę na tyle minimalistyczną i delikatną budowę, że one na szosie nie rażą. E, nie jest dobrym pomysłem jazda w jakichś super szerokich butach na szosie, bo może być trochę w nich po prostu niewygodnie, mogą nam ocierać różne dziwne elementy roweru. Natomiast jeżeli wybierzesz sobie buty do cross country, to spokojnie i pojedziesz po szosie, nie będą się te buty rzucały w oczy na szosie, nie będą wyglądały nieproporcjonalnie, a przy tym spokojnie sobie pojedziesz też w terenie i jeżeli trzeba będzie zejść z roweru i przejść się w terenie, no to będzie to najlepszy pomysł. Także polecam po prostu znaleźć odpowiadające Ci buty do cross country takiej firmy, jaka Ci się podoba, takiej, takiego wyglądu, który Ci będzie odpowiadał. Natomiast poszedłbym w stronę X C, a jeżeli faktycznie więcej jest tej szosy, no to tak jak mówiłem, Bontrager Espresso, bardzo fajne buty, które wyglądają identycznie jak praktycznie buty szosowe, mają identyczną podeszwę z wyjątkiem tego, że mają bloki M T B, które są schowane z przodu w takiej gumie, w związku z czym jeżeli musimy chodzić po betonie, po chodniku w tych butach, to jest po prostu bardzo komfortowo, nic nam się nie tłucze, jest bardzo małe ryzyko tego, że się na przykład na jakichś schodach wywrócimy, bo się poślizgniemy na bloku. Tutaj blok jest schowany, więc problemu nie ma. Ktoś się jeszcze pytał a propos wyjazdów, czy a propos organizowanych przez nas wyjazdów rowerowych, czy można się zabrać na przykład ze swoim rowerem, który nie odpowiada profilowi wyjazdu. Jak pewnie wiecie, organizujemy wyjazdy szosowe i chcemy organizować wyjazdy M T B też. Natomiast pytanie jest takie, czy można sobie na przykład wziąć na wyjazd z nami rower na przykład trekkingowy z sakwami i postawić na taki wariant, że my po prostu organizujemy przejazd, ewentualnie powrót i jakieś transfery na miejscu, ale czy można sobie jeździć samemu, bo na przykład ktoś ma swoje cele jakieś tam trekkingowe, chce sobie na przykład odwalić w Hiszpanii piękną wyprawę z sakwami. Oczywiście nie ma z tym problemu, jeżeli ktoś ma tego typu pomysł, czy na przykład wie, że jedziemy w jakieś fajne miejsce, typu na przykład będą to Alpy, albo będzie to Hiszpania i chciałby na przykład sobie wziąć rower M T B, albo chciałby sobie wziąć rower trekkingowy, albo jakikolwiek inny, czy gravel i pojeździć samemu własnymi trasami, to nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście wtedy zachęcam do kontaktu z nami poprzez maila albo formularz na m j protour małpa kropka com, albo właśnie maila m j m j pro tour małpa gmail kropka com. Wtedy cena takiego wyjazdu i to, co możemy zaoferować, będzie oczywiście ustalane indywidualnie, więc taki, yy, taka opcja oczywiście jest. Drogi Mariuszu, który o to pytałeś, yy, jeżeli masz takie, takie potrzeby, takie pytania, to na maila zapraszamy. Dzięki za uwagę, dzięki za kolejne Q and A. Zachęcam Was oczywiście do zadawania kolejnych pytań. Widzimy się już przy okazji kolejnego odcinka. No a póki co kręcimy sobie dalej. W ten weekend może się z kimś z Was zobaczę w Kluszkowcach na Joyride Bike Festival. Też Was gorąco zachęcam, żeby się na tą imprezę wybrać. Myślę, że w weekend, w sobotę albo niedzielę będę gdzieś na szosie kręcił. Razem z chłopakami z siedemdziesiąt dwa D Rowmix Java Team będziemy coś pewnie kręcić, bo mamy prowadzić grupy szosowe, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tak czy siak, jeżeli się nie zobaczymy w Kluszkowcach, no to oczywiście widzimy się już przy okazji kolejnego filmu w piątek na naszym kanale. Do zobaczenia.